Partnerem akcji Bezpieczna Jaskinia jest K2 Action, producent kombinezonów jaskiniowych, kolba.pl, polski dystrybutor marki Fenix, SpeleoKlub Olkusz.
W tym filmie opowiem Wam, jak powinno się przygotować do wyjścia do jaskini. Pamiętaj, przy wyjściu do sztolni zasady będą takie same. Zanim zdecydujesz się na wyjście do jaskini, pamiętaj o kilku podstawowych zasadach, które mają ogromny wpływ na powodzenie całej akcji jaskiniowej. Zawsze pierwszy jest pomysł wyjścia do danej jaskini. Dowiedz się, co to jest za jaskinia. Czy jest pozioma, czy pionowa, jakie są w niej trudności i zagrożenia. Tu pamiętaj, jeżeli nie jesteś po odpowiednich kursach i szkoleniach, a twoje wyjścia jaskiniowe są amatorskie, nigdy nie wchodź do pionowych jaskiń. Zaopatrz się w odpowiednie plany jaskini i szkice techniczne, które dostarczą ci niezbędnych informacji nie tylko o przebiegu korytarzy. Pamiętaj również, że do większości jaskiń w okresie zimowym nie wolno wchodzić ze względu na zimowanie nietoperzy. Sprawdź odpowiednie mapy i opisy oraz przeanalizuj dojście i wyjście z jaskini oraz sprawdź pogodę, jaka ma być w ten dzień. Opady deszczu mogą spowodować gwałtowny przybór wody w jaskini, co w efekcie może spowodować Ci odcięcie drogi powrotnej. Środowisko jaskiniowe stwarza sporo różnorodnych zagrożeń dla człowieka. Dlatego nigdy nie planuj samotnych wyjść jaskiniowych. W wielu przypadkach wezwanie pomocy byłoby utrudnione lub wręcz niemożliwe. Dlatego wszystkie wyjścia jaskiniowe planujemy jako akcje zespołowe. Dostosujmy cel jaskiniowy do zdolności naszego zespołu. Znając osoby w naszej ekipie, ich umiejętności oraz będąc świadomym potencjalnych trudności, jakie mogą nas spotkać w jaskini, powinniśmy wybrać cel, który nie będzie zbyt trudny do osiągnięcia. Jeśli jesteśmy bardziej doświadczeni w tej dziedzinie i mamy zamiar realizować bardziej ambitne cele, musimy upewnić się, czy nasza drużyna jest odpowiednio przygotowana do tego wyzwania. Nie możemy pominąć tego elementu podczas planowania naszej wyprawy. A co jeśli coś pójdzie nie po naszej myśli i wydarzy się coś nieprzewidzianego? Wyciągniemy telefon i zadzwonimy do GOPR-u czy TOPR-u? No niestety nie bardzo. W jaskini nie mamy zasięgu, dlatego tak ważna jest praca zespołowa. Wtedy jedna osoba może wyjść na powierzchnię i wezwać pomoc. Niestety zdarzają się przypadki, że nie ma możliwości wyjścia na powierzchnię i nie da się wezwać pomocy. Dlatego jeszcze przed wyruszeniem do jaskini musimy wyznaczyć zaufaną osobę, która będzie odpowiedzialna za ewentualne wezwanie pomocy. Idealnie by było, żeby ta osoba była grotołazem. Jeżeli jednak nie jest, to musi mieć pojęcie, gdzie i do kogo zgłosić informację o ewentualnym wypadku. Oczywiście taka osoba pozostaje w bazie lub w domu i nie bierze aktywnego udziału w naszej akcji jaskiniowej. Takiej osobie zgłaszamy, kiedy idziemy, do jakiej jaskini, do jakich partii. Informujemy ją też o drodze dojścia i zejścia z jaskini. Dobrym zwyczajem jest przesłanie tzw. pineski lub dokładnej lokalizacji GPS. Podajemy pełny skład naszej grupy, ile osób z nami idzie, imiona, nazwiska, numery telefonów do członków grupy. Informujemy o przewidywanej godzinie wyjścia z jaskini Oraz podajemy nieprzekraczalny czas powrotu, czyli godzinę alarmową. Jeśli nasza ekipa do wyznaczonej godziny nie potwierdzi, że wyszła z jaskini, to wyznaczona osoba wezwie odpowiednie służby ratunkowe. Zachęcam, aby swoją przygodę z jaskiniami rozpocząć z instruktorem przewodnikiem albo na kursie w klubie Speleo. Taki klub znajdziecie w większości większych miast w Polsce. 90% osób, które ogląda nasze filmy, nie subskrybuje tego kanału, dlatego w tym momencie kliknij przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, a wtedy dostaniesz powiadomienie o nowym filmie, w którym opowiem o sprzęcie, który jest niezbędny właśnie do poruszania się w jaskiniach czy też sztolniach. A teraz trzymajcie się i piona!